Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Jeszcze wczoraj pięćdziesiąt dziewięć procent szans na podwójną obniżkę stóp procentowych to przewidywały narzędzia Chicago Mercantile Exchange Tool, a dzisiaj już sześćdziesiąt dziewięć procent. Także coraz więcej traderów na Chicago Mercantile Exchange uważa, że będzie podwójna obniżka, to znaczy, że stopy procentowe nie spadną nie o dwadzieścia pięć punktów bazowych, ale o pięćdziesiąt punktów bazowych. A co za tym idzie? Jest duże prawdopodobieństwo, że rynek będzie bardzo dynamicznie reagować wzrostami czy spadkami. No i teraz niektórzy uważają, że to będą ogromne wzrosty, ponieważ tańszy dolar może równać się droższe akcje, w tym droższy bitcoin. Inni uważają, że dolar może na tym zyskać, ponieważ to już jest wycenione. Ale pytanie, czy to faktycznie już jest wycenione? Patrząc na bitcoina, tego nie widzimy. Patrząc na S P pięćset, zdecydowanie tak. Zatem na dzisiejszym materiale postaram się przeanalizować bitcoina. Dla Was pokażę Wam kilka danych on-chain. Pamiętajcie, to nie są dane porady <laughs> inwestycyjne. To nie są porady inwestycyjne. No i zaczynamy od funding rates na giełdach typu futures. Na Bitcoinie widzimy, że emocje są wyrównane, choć niewielka przewaga zleceń longujących, czyli jednak większość rynku obstawia, że Bitcoin będzie rósł w takim krótkim przedziale czasowym. Wcześniej widzieliśmy, że obstawiali, że Bitcoin będzie spadać. I zwróćcie uwagę, to były te momenty. Tutaj rynek obstawiał, że Bitcoin będzie spadać. Widzieliśmy to po stopach finansowania. Widzieliśmy po stopach finansowania również, że traderzy obstawiali spadki Bitcoina w tym punkcie, kiedy Bitcoin był również na idealnym dołku. Wtedy pokazywałem Wam też, że moim zdaniem jest to dobry moment na zakup. Również z drugiej strony traderzy obstawiali, że Bitcoin będzie rosnąć. Kiedy? W tym punkcie. Kiedy Bitcoin już zaczynał spadać. Również w tych punktach, w tych dwóch, widzieliśmy bardzo duże pozycje longujące. To były dobre momenty, paradoksalnie nie na zakup, ale na sprzedaż. A w związku z tym tutaj taka lekcja dla nas, jeżeli większość rynku uważa, że Bitcoin będzie rosnąć, to wcale nie znaczy, że będzie rosnąć, tylko to znaczy, że być może większość już kupiła, a w związku z tym jutro nie będzie miał kto kupować, czyli być może właśnie zawrotka. Kolejna metryka, którą Wam pokażę, to jest Open Interest i Open Interest jest podobnie do Bitcoina w zachowaniu, a z Open Interest wyciągnijmy Stochastic R S I i ten Stochastic R S I jak był na niższych poziomach, które przeważnie wskazywały dobre momenty pod zakupy, był również na wyższych poziomach, przeważnie wskazujących bardzo dobre momenty na sprzedaże Bitcoina, to teraz jest na poziomie neutralnym, ale neutralnym poziomie z tego wyższego poziomu. To znaczy, że wydawałoby się, jakby była jeszcze przestrzeń pod dalszy zjazd Open Interest, a co za tym idzie również tąpnięcie Bitcoina niżej.
Kolejna metryka to C B R. C B R, który pokazuje różnicę pomiędzy zakupami na giełdzie Coinbase i Binance. Jeżeli ta metryka idzie w górę, a tutaj mamy z niej średnią kroczącą, wykładniczą wyciągniętą, to znaczy, że są większe zakupy w danym momencie na giełdzie Binance wśród tak zwanego retailu. Jeżeli ta metryka jest poniżej zera, to znaczy, że większe zakupy są wśród traderów na Coinbase. Tam przeważnie grają instytucje. Teraz zwróćcie uwagę, te momenty, kiedy instytucje, czyli Coinbase kupowało, to przeważnie były również ciekawe momenty pod akumulację Bitcoina, a momenty, kiedy ekscytowała się ulica, czyli Binance, były to momenty, kiedy Bitcoin już, już rósł lub kończył swoje wzrosty. Co się dzieje na chwilę obecną? Na chwilę obecną ulica kupowała i emocjami spadliśmy prawie do poziomów neutralnych. Wygląda to tak, jakby ta lokalna górka, lokalny szczyt emocji był jeden dzień już za nami. A w związku z tym możemy wyciągnąć taki wniosek, że być może warto poczekać na moment, gdy zaczną akumulować traderzy na giełdzie Coinbase. I tutaj widzimy na metryce C B R, nie na średniej kroczącej, tylko na metryce C B R, że właśnie ta akumulacja już miała teraz miejsce, bo pamiętajcie, to jest średnia wykładnicza, więc ona działa z pewnym opóźnieniem, natomiast na tym wykresie dolnym mam pokazane dane w czasie rzeczywistym. Kolejna metryka to S T H S O P R, czyli sprzedaż wśród krótkoterminowych holderów Bitcoina. Zerknijcie na te momenty, na których teraz się znajdujemy względem tego, jak te momenty w przeszłości korelowały z ceną Bitcoina, to jest zaznaczone na wykresie. Jesteśmy na bardzo niskich momentach, jeżeli chodzi o metrykę S T H S O P R i to oznacza, że krótkoterminowi holderzy Bitcoina się nie wyprzedają w tym momencie. Oni się nie wyprzedawali również w tym punkcie, w tym punkcie, ale i w tym punkcie. Też trzeba na to zwrócić uwagę. W tym punkcie się nie wyprzedawali, ale i w tym punkcie. To niekoniecznie musi oznaczać idealny dołek. Zresztą podobnie jak było w roku dwa tysiące dziewiętnastym, to też nie do końca były idealne dołki, ale to znaczy, że ten dołek był blisko. Tak to wyglądało historycznie. No i w związku z tym pytanie, w którym miejscu teraz jesteśmy, czy warto jeszcze poczekać? Czy warto jeszcze przetrwać kilka dni, kilka tygodni, żeby ta metryka utrzymywała się na tych niższych poziomach i dopiero zacząć akumulować, czy może już teraz? Patrząc pod Bitcoinie, Bitcoin jest od kilku tygodni, miesięcy na spadkach. W związku z tym teoretycznie byłby to całkiem dobry poziom pod zakupy, ale patrząc z szerszej perspektywy, Bitcoin jest po kilku latach wzrostów. Zatem pytanie, co zrobić? I teraz przechodzimy do S P pięćset w stosunku do Bitcoina, a raczej Bitcoina w stosunku do S P pięćset. To widzimy na tym wykresie. To jest Bitcoin, to jest konkretnie ratio B T C do S P X, czyli S P pięćset.
I to, co widzimy, to faktycznie jeszcze większe przeceny B T C do S P X niż sam B T C do dolara. Możemy to rozumieć w taki sposób, że S P pięćset przez ostatni czas miało cały czas wzrosty i w pewnym momencie Bitcoin te wzrosty przyhamował do dolara i zaczął trend spadkowy, natomiast S P pięćset cały czas swoje wzrosty kontynuowało. I dlatego wykres Bitcoin do S P X jest w bardzo mocnym trendzie spadkowym. No ale z drugiej strony ten, ten trend spadkowy wskazuje na to, że jesteśmy blisko takich poziomów teoretycznego wsparcia. No właśnie, teraz pytanie, czy to jest wsparcie dla ceny Bitcoina, bo jeżeli S P pięćset będzie się poruszało cały czas tak, jak się porusza, a przynajmniej jeszcze przez kilka tygodni, to te kilka tygodni dla Bitcoina mogą zrobić kolosalną różnicę. Ponieważ zwróćmy uwagę na przykład kilka tygodni, czyli około sześciu siedmiu tygodni do wyborów w Stanach Zjednoczonych, czyli listopad. To jest około półtora miesiąca. Te półtora miesiąca jest w stanie zrobić w cenie Bitcoina kolosalną różnicę procentową. Wystarczy zwrócić uwagę na przykład na te wzrosty, które były zaledwie półtora miesiąca, kiedy Bitcoin zyskał siedemdziesiąt osiem procent. Na te wzrosty, które trwały również około półtora miesiąca, Bitcoin zyskał siedemdziesiąt jeden procent, a wzrosty w roku dwa tysiące dwudziestym, które trwały w tej sytuacji też półtora miesiąca, Bitcoin plus siedemdziesiąt procent. Więc potencjał na kolejną ogromną falę wzrostową jest, z tym, że jest, jeżeli rynki na to pozwolą. Bo jeżeli na rynkach pojawi się duży krach, a teraz wchodząc na S P X i analizując S P X na jednodniowym interwale, narysujmy linię trendu spadkowego, to zauważymy, że jesteśmy w bardzo niebezpiecznym momencie. W momencie, w którym jeżeli ta linia trendu nie zostanie przebita i zrespektowana jako wsparcie, to S P X może pociągnąć za sobą Bitcoina i to bardzo, bardzo mocno w dół. Teraz przypomnijmy te momenty, kiedy Bitcoin był ciągnięty przez S P X w dół, to narysuję te momenty na wykresie, czyli momenty, kiedy S P X zaczynał tracić. To były właśnie te momenty, jeszcze może dorysuję ten moment. To teraz zobaczmy, jak to wyglądało na cenie Bitcoina. To były bardzo spadkowe okresy dla ceny Bitcoina. Bitcoin tracił. I to bardzo, bardzo dużo. Z drugiej strony indeks dolara. Indeks dolara też jest na wsparciu. I jeżeli wyrysujemy linię trendu wzrostowego, to zauważymy, że to wsparcie również może zostać zrespektowane. Indeks dolara zaczął, może zacząć odbijać. Jeżeli indeks dolara zacząłby odbijać, wtedy S P X może tracić. Jeżeli S P X traci, wtedy najprawdopodobniej również Bitcoin traci na wartości. I tutaj może pojawić się bardzo mocny zjazd w dół.
Więc trochę myślę, że namieszałem w głowach Wam tymi wszystkimi wykresami i spekulacjami, tymi analizami. I teraz jest pytanie, jaki wniosek możemy wyciągnąć dla siebie, krótko, średnio i długoterminowo. Kupować czy sprzedawać? Oczywiście to nie są porady inwestycyjne, pamiętajcie. No to teraz przejdźmy na to, co będzie, czyli to, pod co rynki mogą grać. W dniu jutrzejszym o godzinie dwudziestej będzie informacja o decyzji w sprawie stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Rezerwa Federalna zdecyduje, czy będzie pojedyncza obniżka o dwadzieścia pięć punktów bazowych, czy podwójna obniżka o pięćdziesiąt punktów bazowych. I uwaga, to narzędzie jest dostarczane przez właśnie Chicago Mercantile Exchange dwa i pozwala przewidywać prawdopodobieństwo zmiany stóp procentowych przez Rezerwę Federalną. Narzędzie to wykorzystuje dane z rynku kontraktów terminowych Fed Funds Futures i analizuje różnice w cenach kontraktów, aby ustalić, jakie jest prawdopodobieństwo, że Fed zmieni, czyli podniesie lub obniży stopy procentowe na najbliższym spotkaniu. Także to nie są byle predykcje, tylko to jest konkretne narzędzie do tego, żeby przewidywać prawdopodobieństwo obniżek. I tutaj zwróćmy uwagę, nie ma sugestii, że nie będzie żadnej obniżki. Nie ma też sugestii, że będzie potrójna obniżka. Jest tylko sugestia, że może być albo pojedyncza, albo podwójna obniżka stóp procentowych. I teraz bardzo ważna rzecz jest taka, że te predykcje się zmieniały w czasie. Jak oglądacie moje materiały, to na pewno widzieliście, że jeszcze kilka tygodni temu te predykcje na pojedynczą obniżkę były na poziomie siedemdziesiąt procent, były na poziomie osiemdziesiąt procent. Teraz te predykcje się zmieniają, teraz te nastroje się zmieniają i coraz więcej inwestorów obstawia, że będzie podwójna obniżka. A co za tym idzie, jeżeli miałaby faktycznie powstać ta podwójna obniżka, to pytanie, czy ona już jest wliczona w cenę. Pytanie, czy jest wliczona w cenę, ponieważ jeszcze wczoraj zaledwie pięćdziesiąt dziewięć procent obstawiało podwójną obniżkę, dzisiaj już sześćdziesiąt dziewięć procent. No i wracamy teraz do punktu startowego, czy ta obniżka jest już wliczona w cenę. Obserwując cenę Bitcoina, wydaje się, że nie. Obserwując S P X, który nieustannie był pompowany do dnia dzisiejszego, wydaje się, że to może być wliczone w cenę. Ja dzisiaj nie przeanalizuję dokładnie tego, w jaki sposób te predykcje w przeszłości wpływały na cenę, ale postaram się to zrobić na następnym materiale już jutro, zanim jeszcze Fed poda dane dotyczące stóp procentowych, tak żebyście to mieli jeszcze w dniu jutrzejszym. Postaram się dla Was przygotować konkretną analizę, także koniecznie pamiętajcie, żebyście zostawili suba, żebyście mieli alerty na moje materiały i mam nadzieję, że w dniu jutrzejszym dam Wam ciekawy, kolejny wartościowy materiał, który Da Wam jeszcze większą jasność w stosunku do tego, co może się zadziać w najbliższych godzinach i tygodniach po decyzji odnośnie obniżenia stóp procentowych. Zatem podsumowując, jakie są fakty? S P X jest tuż pod linią oporu, D X Y, czyli indeks dolara, tuż nad linią wsparcia. Bitcoin jest podatny i będzie podatny jeszcze przez długi czas na S P X i na D X Y. Zatem jeżeli S P X miałby zacząć lecieć w dół, Bitcoin również może zacząć lecieć w dół. Jutro natomiast najważniejsza informacja to są właśnie obniżki o godzinie dwudziestej i teraz od tego, czy pojawi się tylko pojedyncza obniżka, czy podwójna obniżka, będzie zależeć bardzo, bardzo, bardzo dużo. Przy pojedynczej obniżce najprawdopodobniej jest ona już w stu procentach wyceniona, w związku z tym pojedyncza obniżka, odreagowanie wcześniejszych wzrostów, innymi słowy dump ku dołowi i to natychmiastowy. Natomiast podwójna obniżka, tutaj może być chwila konsternacji, ponieważ przez długi czas rynek prawdopodobnie tego nie wyceniał. Może być w związku z tym przy podwójnej obniżce, ponieważ to będzie lepsza sytuacja, fala wzrostowa, kolejna fala wzrostowa, która przez jakiś czas może się utrzymać. Pytanie, jak długo? No właśnie. I te kolejne analizy będę podawać na jutrzejszym materiale. Napiszcie wasze komentarze, jak się do tego odnosicie i co na ten temat sądzicie, jakie są wasze ulubione metryki na MaxData App. Pamiętajcie, że możecie na MaxData dodawać alerty na wszystkie te metryki, również na linię trendu, na S P X, na D X Y możecie dodawać alerty, wystarczy, że na taką linię trendu klikniecie, dodajecie alert, powiadomienia na telefon, wszędzie. Okej, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.